Dobra, zaczynamy? Gotowy?
Nie, ale zaczynamy.
Ale zaczynamy.
Ale zaczynamy, dokładnie.
Dobra. Witam serdecznie. Z tej strony Mateusz Wiącek, Wojtek Grabczyk. Jesteśmy w takim dziwnym tutaj anturażu. Tak się to mówi? Chyba tak. Otoczeniu.
Miejscu.
Miejscu. Ponieważ stwierdziliśmy, wymyśliliśmy sobie, że zaczniemy robić taką serię podcastową, gdzie będziemy dużo mówić o longboardingu w Polsce i na świecie.
Jak było, jak jest, jak będzie.
Jak będzie i tak dalej. Wojtek, znacie tą osobę bardzo dobrze, bo od wielu lat zajmuje się tym kanałem i być może kilka osób nie dostrzegła Wojtka, ale on zawsze stał po prostu po drugiej stronie kamery i zajmował się tą częścią taką, tam gdzie ja nie mogłem <laughs> nagrywać, to był Wojtek zawsze. A teraz chcemy poszerzyć to wszystko i jakby ruszamy z wieloma rzeczami. I z poradnikami, i z taką serią też i podcastów, i po prostu rozmów o różnych rzeczach. No a dzisiaj, to co już powiedziałeś, tematem głównym dzisiaj jest jakby historia deski i tego, jak to wszystko wyglądało u nas w Polsce, no bo tak ja przynajmniej zauważyłem, że mocno się zmieniła grupa ludzi jeżdżąca na desce i nie wszyscy wiedzą, jak to wszystko wyglądało.
No mogą się tylko domyśleć po zdjęciach tak naprawdę, filmikach, których też już jest naprawdę niewiele.
To tak, no i plus takich, że ciężko też znaleźć w sumie jakieś dobre źródło.
Sporo zostało usuniętych niestety.
Sporo zostało usuniętych, a sporo zostało gdzieś w jakichś takich miejscach, gdzie <clears throat> naprawdę ciężko znaleźć. Także kiedy ty zacząłeś jeździć na desce?
Ja zacząłem jeździć jakieś 8 lat temu? 8, 9, w podobnym czasie zaczynaliśmy.
2011, coś takiego, nie?
Mhm.
I wtedy w Polsce, no głównie w Warszawie, tak? W sensie, no bo w ogóle w longboard gdzieś tam był w różnych miastach, ale jakby to wszystko zaczęło się
Ja nikogo nie widziałem na ulicach. Ja poznałem moja pierwsza jazda była gdzieś w nocy, gdzie spotkałem Giska i kogoś jeszcze z Longboard Shopu, tak.
w Warszawie, no. Z longboard shopu. Wtedy.
I oni mi właśnie pokazali, jak to wszystko wygląda, jak mam sobie deskę poprawić, bo miałem strasznie rozkręcone traki.
A co ty miałeś?
Ja miałem jakąś deskę, którą kupiłem w ogóle w Anglii. Za jakieś śmieszne pieniądze. To był taki zwykły pintail. Bardzo krótki, bardzo zły tak naprawdę. Jak na tamte czasy, no ale tak czy inaczej fajnie się na tym jeździło.
Mhm. Dało się. Dało się, ja zaczynałem od, wiesz, Powerblade'a, nie?
Dało się jeździć oczywiście.
Co prawda przez kilka miesięcy, ale tak.
Miało 4 kółka, traki, blunt skręcało. Nie narzekałem nawet jak.
I wtedy już istniały tłuste czwartki?
Wtedy jeszcze nie istniały tłuste czwartki.
Nie istniały jeszcze tłuste czwartki. Ale Go Longboard już wtedy był.
Jeszcze tłuste czwartki Go Longboard być może wtedy był?
Mhm. To może pokrótce tak wprowadzimy ludzi właśnie w ten temat na zasadzie może właśnie zaczniemy od Go Longboard. Jakby No bo to... Czym był Go Longboard? <laughs> Może w ten sposób.
Czy był go longboard w 2001?
Czym był Go Longboard w 2011 roku? Bo jakby dzisiaj bardzo mało w ogóle osób wie, co to w ogóle jest Go Longboard, no bo dzisiaj już Go Longboard nie istnieje.
Nie istnieje. Istnieje tylko kanał na YouTubie tak naprawdę.
Tak. A kiedyś to przecież jakby była podstawa i jakby trzon. Dzisiaj jest nim Dawid. <laughs> Pozdrawiamy. Ale to był taki trzon przecież polskiej deski kiedyś. Go Longboard. Co to był kiedyś Go Longboard?
To był taki dom.
Na samym początku. To był sklep.
To był sklep, tak, były tam niemieckie deski.
To był sklep internetowy. Tylko i wyłącznie internetowy, bo on nigdy nie był stacjonarnym sklepem.
Mhm. Miał być w planach, ale w końcu jak wszystko się niestety skończyło.
Ale był sklep longboardowy i później to się przerodziło w coś takiego, że Maciek przestał, tak? W sensie, no bo Przecin założył Go Longboard jako sklep. Później z ramienia Go Longboard powstały Tłuste Czwartki, i czyli spotkania cotygodniowe co czwartek. A później to się przerodziło w po prostu w taki magazyn longboardowy w Polsce i tworzyłeś.
Pisałem, robiliśmy poradniki, uczyliśmy ludzi jeździć na deskach.
No.
Potem powstała szkoła longboardowa.
Tak, ale to <laughs> powiedziałeś w bardzo dużym skrócie. Jakby najpierw powstały Tłuste Czwartki. No i ludzie zaczęli się spotykać w różnych miastach i znaczy na początku w Warszawie, tak? Na początku w Warszawie, gdzie były te spotkania? Pamiętasz w ogóle jeszcze, gdzie to było?
Tak, to zaczęliśmy w ogóle od klifu, tak?
W Klifie. Od Klifu.
Na klifie gdzieś po 22:30 były te spotkania.
No. Tak, to też, aha, no właśnie, to jest ciekawe w sumie, nie? Że dzisiaj zobacz, jak ludzie się spotykają. Dzisiaj jak ludzie się spotykają, to tam godzina 14, 16, o 21 to już nikogo nie widzisz na desce.
Tak, 16, zaraz to już jest koniec. Kiedyś to o 21:00 się wszystko zaczynało, nawet później.
Zaczynało się, no. Ja pamiętam taką historię, jak ja w ogóle poznałem ludzi, takie większe środowisko, znaczy to wszystko przez Hubsa, przez Huberta w sumie, tak,
Którego tutaj brakuje niestety.
którego to brakuje, a on kiedyś przyniósł pierwszą deskę, którą sam zrobił, sam ręcznie zrobił i przyniósł ją do szkoły, do gimnazjum i powiedział, że no, kilka ludzi tam jeździ. I wtedy to było na zasadzie 10 osób w ogóle jeżdżących w ogóle, tak, nie wiem, z 20 w Polsce pewnie.
Na całą Warszawę.
No i co? No i były pierwsze tłuste czwartki, przyjeżdżało się co czwartek. To nie było co czwartek, to po prostu każdy jeździł. Co czwartek było takie, tak na zasadzie, że niby oficjalnie, nie?
No, takie oficjalne spotkanie. Tak.
Później wszystko przeniosło się na Stadion Narodowy w 2012 roku, kiedy było euro. Euro się skończyło i w pewnym momencie odkryliśmy, że można jeździć na Stadionie Narodowym. I to był pierwszy raz, kiedy my tam się w ogóle pojawiliśmy, a później tam
Po Green Skate Day bodajże.
Green Skate Day, no.
Ale to były stare, to były...
To tam gdzieś będzie zdjęcie tego. Gdzieś tam wrzucisz.
Tak, gdzieś tu.
Gdzieś tu będzie zdjęcie.
Ale ja sobie teraz właśnie uświadomiłem, ile osób przyjeżdżało kiedyś na deskę.
Bardzo dużo.
Nie, to nie.
Bardzo dużo.
To były, jakby każdy tłusty, to było coś na zasadzie 30-40 osób, to był taki standard.
Raz była wymiana z zagranicy i było ze 100 osób, jak nie więcej.
150, ponad więcej niż, znaczy około 150. Ja kiedyś liczyłem te wszystkie osoby, które tam były na tym jednym zdjęciu. Tu też macie fotę z tego. To było wtedy tak, że przyjechała grupa z Portugalii i skądś tam jeszcze.
Tak, z wielu krajów ludzie przyjeżdżali.
To była naprawdę gigantyczna, gigantyczna grupa ludzi. I jeździliśmy, to było największe takie spotkanie chyba w Warszawie, jakie się odbyło kiedykolwiek. Później ruszyły przecież eventy. Pamiętasz eventy takie jak Longboard Doping na przykład?
Na którym niestety nie byłem ani razu.
Nie byłeś na żadnym dopingu?
Za każdym razem byłem w Anglii niestety.
Co ty mówisz?
No.
No to tak
Pokrótce mówiąc.
pokrótce mówiąc, były eventy organizowane na Myśliwieckiej, czyli jednej z trzech pan warszawskich.
Myśliwieckiej.
Była Myśliwiecka, Książęca i Belwederska. Trzy największe traski longboardowe, na których się zawsze zjeżdżało. Agricola wtedy była jeszcze nie do zjazdy, w ogóle nie dało się po niej jeździć. Ani nie miała stary asfalt, a Stadionu Narodowego nie było.
Jeszcze miała stary asfalt wtedy, tak.
<laughs> Więc były te trzy traski. Cześć! Chcesz wystąpić? On chce wystąpić. No nie były zawrotne prędkości, ale tam ile za 35 się dało wyciągać.
Na tamte czasy to było dużo.
Na tamte czasy to było dużo. Ja pamiętam, jak ktoś kiedyś przyjechał z fiszką, przejechał na fiszce całą trasę. I <laughs> przejechał na fiszce całą trasę. I to było takie wow, jak da się w ogóle, wow, jak w ogóle skórze zjeżdżali, no.
Niektórzy w skórze przecież tam zjeżdżali tak naprawdę.
To była jakaś masakra, ale było zajebiście. Doping był super imprezą organizowaną przez Longboard Shop. Który w ogóle Longboard Shop ma genialną jakby tutaj wejście w historię polskiej deski, chyba w sumie największą. Jeżeli chodzi o wszystkie eventy, które miały miejsce w Warszawie i w ogóle. Tak mi się wydaje. Nie? Każdy jak coś miał jakiś coś, to jechał od razu do Longboard Shop. Zresztą do dzisiaj tak jest. Był doping. Doping się skończył w 2013? 2014 roku chyba? Jakoś tak, ja to zaraz to sprawdzę nawet. 2000...
15.
Nie, nie. 13 chyba jest ostatni event.
13.
Tak, widzisz? 13. Skończyła się historia słynnego dopingu w Warszawie i jakby, no. Później powstał Push the Spring, nie? Czyli ta coroczna impreza organizowana właśnie przez Go Longboard rok w roku na rozpoczęcie sezonu.
I 10-kilometrowy push wokół stadionu.
10, tak, wokół stadionu, no. Ale nie zawsze był na stadionie, nie? Ten Push the Spring. Później się przeniósł na Nowy Teatr.
Tak, na Nowym Teatrze też. To była jedna edycja na Nowym Teatrze i niestety ostatnia.
Na nowym. I już ostatnia. I teraz dochodzimy już do tej nowej historii. W sumie deski. Czyli zamknięciu Golonga, Tłustych Czwartków. No i mamy dzień dzisiejszy.
Czyli Dog Session.
Czyli Dog Session, powrót Tłustych Czwartków poprzez ludzi. Ale to jest temat na zupełnie na następny odcinek, na który was zapraszamy, czyli na odcinek o tym, co się stało w sumie z polską deską i gdzie dzisiaj jesteśmy, w sensie jak wygląda rozwój w ogóle tej deski i gdzie stoimy, bo temat jest trudny i obszerny.
Na następny odcinek dokładnie.
Także tak mniej więcej <laughs> wyglądała historia polskiej deski, jak to się wszystko zaczynało. No wiadomo, później jeszcze wszystkie
Wszystko jest opowiedziane tak czy inaczej w skrócie, to bo były wyjazdy do Czech, do wszędzie tak naprawdę, gdzie tylko ludzie jeździli.
w bardzo dużym skrócie. Jest bardzo dużo imprez, wyjazdów. Tak, to wyglądało na tej zasadzie, że ludzie ludzi na ulicach zaczepiali i było: ej, ty jeździsz na desce, stary, chodź, pójdziemy sobie gdzieś pozjeżdżać.
Do Grecji.
I to był ten, w sensie, ja sobie dzisiaj tego nie wyobrażam, żeby ktoś, wiesz, zaczepił drugą osobę tylko dlatego, że druga osoba ma deskę.
Tak.
Nie?
Teraz jest na zasadzie, o masz deskę i fajnie.
No.
Jeździsz, okej.
Tak, były wszystkie wyjazdy na Seninkę, pierwszy wyjazd przez Karpacz, pierwsze zawody w Karpaczu.
To cześć. No.
Później ten taki cały boom longboardowy na całą Polskę i tłuste czwartki w większości miast. Łódź, Kraków, Wrocław, Trójmiasto. Przecież, wiesz, było po prostu nagle wszędzie i wszyscy się spotykaliśmy zawsze wszędzie na wszystkich różnych imprezach, czy to na Senince, czy na Izdebkach, czy to właśnie w Warszawie na jakichś eventach.
Wszędzie, wszędzie. Cała Polska jeździła. Na przykład na Woods and Wheels w Krakowie, które były przez bodajże 3 lata organizowane.
Na Woods and Wheels. Zobacz, ile było eventów w sumie kiedyś, nie? W sumie tak dzisiaj patrząc na przykład na rok 2019 i ilość imprez longboardowych w 2019 roku
No, sporo było. Jest zero.
jest praktycznie zero, no.
Praktycznie zerowa, no. Nic się nie dzieje.
No. Ale to jest właśnie motyw, który przegadamy sobie w tym następnym odcinku. Dlatego krótka historia polskiej deski za nami. <laughs> Dzięki, że wysłuchaliście. No i zapraszamy na następny odcinek,
W którym będę więcej mówić.
w którym Wojtas się na pewno rozkręci.
Jak nasze światło, dokładnie, które właśnie zgasło.
Tak jest. Dobra, dzięki wielkie. Tyle z naszej strony. Wojtas naprawia światło. Widzimy się w następnym odcinku.
Cześć.